Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. I w dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skina. Jeśli chcecie wygrać, standardowo łapa w górę, subik z dzwoneczkiem, komentarz oraz musicie mieć mój kod promocyjny na G4 użyty, ponieważ jak mojego kodu nie macie, no to niestety konkursu nie wygracie. Pamiętajcie o tym, że zawsze z moim kodzikiem macie 5% do wpłaty, no a każda osoba, która wpłaca, jest szefem. No po prostu dziękuję, tak? A mój kod jest najlepszy. Pamiętaj to, że mój kod jest najlepszy i możesz zrobić na nim niesamowity profit. A my dzisiaj robimy opening taki luźny za 4000 zł, więc sprzedajemy sobie dwa itemki za dwójeczkę, cyk, tutaj z tych gorszych. No i robimy sobie opening za czwóreczkę. Mam nadzieję, że się uda i tak jak widzicie po miniaturce mamy na niej skrzynkę Luxury, mamy bilionera oraz mamy skrzyneczkę Luxury zwykłą. Tamta jest Luxury Knife i zaczynamy od 10%. Zaryzykujemy. Dzisiaj otwieramy te trzy skrzynki. No i zobaczmy, jakby tutaj dało. No to byłby piękny, niesamowity profit, ale wiadomo, że jest to skrzynka na małym procencie. Lecimy dalej z bilionerem. Też zauważcie to, że jak w tych dwóch skrzynkach nic nie wyleci i tak się niestety dzieje. No, straciliśmy 600 zł. No nie chcę tutaj tego komentować i otwieramy dalej Luxury Knife. Przepraszam widzowie z góry, ale będę musiał co jakiś czas się napić, ponieważ moje gardło jest w stanie okropnym. No i mój drop też niestety jest w okropnym stanie. Dobra, jeszcze jedna. No daj jakąś kolorową. Oj, oj, oj. No opening za 4 koła. Jak na razie nie wygląda dobrze. Jak na razie nie wygląda dobrze, bo zostało mi 1500 zł, a nic ciekawego, jeśli mam być szczery, tutaj nie wyleciało. Dobra, trzeba na spokojnie, trzeba pootwierać tańsze skrzyneczki i Fireshock razy 2, znaczy razy 5 otwieramy sobie. No i w pierwszej był profit, tutaj lekka strata, tutaj stówka, tu 5 dych w plecy. Ojej, oj, dobra, zostawiamy tą skrzynię. Zostawiamy tą skrzynię i trzeba otworzyć coś innego. Może skrzyneczka Dingi, bardzo rzadko ją otwieram, a to jest skrzynka, gdzie na każdego itemka macie taki sam procent. Tylko tutaj na AWP jest więcej i na to, no, są pojedyncze itemy, ale tu poleciało. Aha. No, powiem Wam, że jak na razie bardzo słabo. Bardzo słabo jak na razie. Tutaj troszkę lepiej, ale to, no właśnie, 56 do przodu, nie jest to dużo. Tu jest 150 do przodu, więc tu jest ok. Zostawiamy.
Zostawiamy i mamy 583 zł. 583 zł. No to by się przydało wrzucić na jakąś jedną skrzyneczkę, którą bardzo lubię. Jest to skrzyneczka Traitor razy 5, 210 zł wydajemy. No i zobaczmy. Zobaczmy. Aha. Dobra, jeszcze 5. No tak tego nie zostawię. Tak tego nie zostawię. Lecimy jeszcze 5. O Boże. No dramat. Dramat się dzieje, ale do 3 razy sztuka. Musi być w końcu coś lepszego. Proszę. Ok? Aha. No nie jest ok, nie jest ok. No coś... Kurczę. Ta skrzynka naprawdę potrafiła oddać i potrafiła oddać bardzo dobrze. No ale niestety chyba nie dzisiaj. 4 skrzyneczki Hips. Może akurat uda się trafić Kajmana. Byłoby naprawdę dobrze. No jest lipa. Jest bardzo duża lipa. Tu nawet wyświetliła mi się <laughs> miniaturka na ten film. Ale powiem wam tak. Jest bardzo duża lipa. Jest bardzo duża lipa, bo my z 4 koła mamy naprawdę mało i zróbmy z tego kontrakt z tych tańszych itemków. Cyk. Podpisujemy. No i mamy Famasa. Wartego nic. Lecimy z kolejnym. No jest duża strata. No co mam wam tutaj więcej mówić? No nie wygląda to dobrze. Nie wygląda to dobrze. 662 zł jest Good Knife za 450. No i my mamy 1900. Dobra. Bowie Knife Fade, proszę. Ja pierdzielę. No, dzisiaj nie mój dzień chyba, ale sprzedajmy tego Bowie Knife'a i otwórzmy sobie może 1% na Crimson Weba. I cały budżet, czyli te 1200 zł na to wydajemy. Czyli będzie 6 takich otwarć. Lecimy z tym. Lecimy z tym. Może akurat karambit wyleci na 5% łącznie. No wiadomo, że 1% to niedużo. No ale może akurat dzisiaj się to uda. Zobaczmy. Wy pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę pod tym filmem i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych filmów. No a przed nami jest, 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 nie wierzę. Ta skrzynka uratowała ten odcinek. Mamy karambita Crimson Weba za 4 koła. No i jesteśmy na zero. Jesteśmy na zero. Dziękuję bardzo. 1%. No i my to trafiamy. Tak zakończymy ten odcinek. Jesteśmy na zero. Jest dobrze. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i na razie.